Slawa Bogu, chwała Bogu. Możemy ja stać no za katedrę. Może ja sobie tu za kazalnicą stanę? E, Wy znacie, za czym katedra w cerkwi? Wiecie po co jest kazalnica w Boże? Żeby nie było widać, jaku propowiednika Kalenindrzat. Żeby nie było widać, jak się kazno dzieli kolana często. <noise> Ponieważ ja bardzo się wolnuję. Dlatego, że ja się bardzo krębuje. Ja, wol... ja wolnuję. Ja nie wąwówlę, że tak, kiedy ja się Ja tak się nie krębowałem, czy nie przeżywałem nawet wtedy, jak ślub brałem. На сегодня я очень волнуюсь. Але, какошь так днесье, воцне есть. Просто потому, что я ощущаю, на каком месте я стою. Для того, что здам я sobie справы, где я есть. Потому что я ощущаю, кто я есть в Господе. Веем, ким я в Пану. Потому что я не должен был стоять на этом месте. Для того, что не повинен им вовлеле на этом месте стати. Но Бог богатый милостью. Але Бог был богатый в милосердии. Воскресил меня из мертвых. И поднял меня из мертвых. И назвал меня своим сыном. И назвал меня сыном. В одной из Евангелий, в Евангелии Марка, описана история. И в Евангелии Марка певна история. <говорот> когда Иисус шел своими учениками, когда Иисус шел вместе с учениками, его встретил один человек. Споткал его человек. Необычайный человек. Незвыклый человек. Его даже человеком назвать было невозможно. Трудно его человеком было назвать. Потому что он был одержим легионом демонов. Для того, что целый легион демонов его опентал. On nie działał się jak człowiek. Nawet nie ubierał się jak człowiek. On nie jeł to picie, co to jedzą ludzie. Nie jadł tego samego jedzenia co jezą ludzie. On darżej nie umiał общения z ludźmi. Nawet nie miał żadnych relacji z ludźmi. Jak odnazdy go Jezus. I takiego go właśnie spotkał Jezus pewnego razu. On исцелил jego życie. I uzdrowił jego życie. On dał mu odzież. Dał mu ubranie. Zdrowy rozsądek. I rozsądek. I kiedy człowiek начал sąbrażać kto przed nim stoi? I gdy zdał sobie sprawę ten człowiek kto przed nim stoi? On сказал, ja za powiedział idę za tobą no odpowiedział, ale Jezus odpowiedział mu k swoim, wracaj do swoich i opowiedz co uczynił tobie pan jak on cię zmiłował nad Tobą. Я ja stoję na tym miejscu i, I, I pragnieniem mego serca jest to, co opowiedzieć wam życie. co uczynił w moim życiu pan ta historia jest dla mnie jakże cenna Ponieważ ona uczy mi, że Bóg jest Wszechmagusie. Dlatego że uczy mnie ona, że Bóg jest Bogiem Wszechmagąnczym. Ponieważ tylko Wszechmagusie i Bóg. Dlatego że tylko Bóg Wszechmagąnczy. On izgnał z tego, tego człowieka legion demonów. Wyrzucił z tego samego człowieka legion demonów. Jezu, ta historia mnie droga tem. I jeszcze dlatego tam ta historia jest dla mnie tak cenna. Co ona powtórzyła się w mojej życiu? Że powtórzyła się ona i w mym życiu. Ja był podobnym k temu człowiekowi. Jakże podobny byłem do tamtego człowieka? Który nie odiwał się po człowieczy. Który nie ubierał się jak człowiek. Który nie rozsużdzał po człowieczy. Który nawet nie rozumiał niczego jak człowiek. No i demonów było, no, może немножко mniej. A może demonów miałem tylko ciut mniej. Я родился на Западной Украине. Уродился я в Западной Украине. В маленьком селе. В маленькой вёсце. Этот грех, который uh, есть в этом мире. И грех, который есть на этом свете. Который разрушает все наши надежды. Который уничтожает всякие наши надежды. Все наши планы. Все наши планы. Он коснулся моей семьи. Тот коснулся тоже моей родины. Мой отец оставил нас с мамой. Мой тата заставил меня и мамы. Он пошел своей дорогой. И пошел с собой по своей дороге. Троить свою жизнь. Сбудовать свое властное житие. Не было только полтора года. Я им втеды полтора року. Моя мама лишилась мужа. Мама стратила мужа. А я отца. А я отца. Это был 70-й год. Это был 70-й год. Нам было очень тяжело жить. Было нам очень трудно жить. Мама, набралась бралась за любую работу. Мама брала за все работы. Чтобы только прокормить меня, одеть. Чтобы только убрать меня и накормить. Чтобы как-то вывести меня в люди. Чтобы как-то на людей меня выховать. С раннего детства я мечтал быть капитаном дальнего От плавания. От детства быть капитаном флоты далекоморской. И когда я окончил начальную школу, и когда закончил э, школу, я взял свои документы и поехал в Киев. Взял документы и выехал до Киева, чтобы поступать в мореходное училище. Чтобы вступить в академию морской. No, mnie nie, przyjęli w uczelice, потому, nie, Niestety, nie przyjęto Mnie nie przyjęto do szkoły, ponieważ nie miałem zameldowania w Kijowie. I, I zdecydowałem, że pójdę do jakiejkolwiek szkoły, która zechce mnie przyjmie. 16 Aby mając 16 lat miał już swój dowód osobisty. Można dalej Abym dalej dalej mógł już kontynuować naukę w Akademii Morskiej. Ja się w Poszedłem do szkoły budowlanej. Ja uczył się Uczyłem się tam trzy lata. Mnie był miałem już dowód, W Kijowie jest zameldowanie. I, ja już, I mogłem oddać dokumenty do Akademii Morskiej. No ja siły Lecz otrzymałem powołanie do sił zbrojnych Związku Radzieckiego. Pierwsze miejsce mojej służby była Republika Uzbekistan. Jako pierwsze miejsce mojej służby wybrano Uzbekistan. W pustyni był był uchebny centrum. Tam na pustyni było takie centrum szkoleniowe. Gdzie gotowili żołnierz dla wojny w Afganistanie? Tam przygotowywano żołnierzy do wojny w Afganistanie. Tam przez 6 miesięcy się uczyłszy. 6 miesięcy tam się uczyłem. Ubijać ludzi. Zabijać ludzi. Kiedy ja uczyłsę tam w w chebkie? Gdy tam byłem na tej szkółce. Nasze oficery рассказывали nam. Nasi oficerowie opowiadali nam. Jak paroj e, duszmany z naszych ребят. Jak e, znęcają się e, duszmany, jak... E, W jaki sposób talibowie znęcają się nad naszymi żołnierzami. Oni ranieniu, Gdy dostają się ranni do niewoli? W albo dostają się w okrążenie? Как им выкалывают глаза. Как выдубует им очи. Как отрезает им уши. Как обчина им уши. Как вырывают им язык. Вырывают им языки. Снимают кожу. И обдирают за скуры. И как на солнце они тяжело умирают. И как на солнце умирают в менчарнях. Это порождало у нас ненависть ко всему афганскому. А то справляло, что ненавидели мы всех афганцев. И мы не могли дождаться того времени. И не могли мы себе дочекать часу. Чтобы попасть в Афганистан. Чтобы быть уже в Афганистане. Чтобы просто мстить. Чтобы себе za swoich друзей za przyjaciół Czy jeszcze 6 miesięcy sobie ja popadł na terytorium Republiki Afganistanu Po 6 miesiącach byłem już w Afganistanie. Popadłem służyć batalion specjalnego naznaczenia. Eee y, służyłem w oddziałach specjalnych. Y, ochotnicy na karawanów. Y, byliśmy tymi, którzy polowali na y, przemytników broni. I tam w Afganistanie pierwszyy ja za myślałem się nad takimi pojęciami. I po raz pierwszy w Afganistanie zaczęłem się zastanawiać. Bóg nad takimi, o, na ten, nad takimi pojęciami jak Bóg? Wieczność. wieczność. Ponieważ nasze grupy były bardzo malенькimi. Dlatego że nasze oddziały były bardzo małe. To było 10-12 osób. Było to tylko 10-12 ludzi. Gdzie my skrytne porabieraliśmy w różne regiony. W ukryciu dostawaliśmy się w różne regiony Afganistanu. Aby minirować im drogi. Aby minować im drogi. Aby uniószyć te karawany. Aby niszczyć im te karawany przemytnicze. A na wojnie grupa 10-12 osób. Na wojnie grupa 10-12 ludzi To jest bardzo malutkie To jest bardzo malutki oddział. I często nasze grupy po prostu I często nasze grupy po prostu ginęły. Nas nazywali po I nas nazywali też samobójcami. My Boga. Szukaliśmy Boga. My nie znali, jest on na деле, czy nie? Nawet nie wiedzieliśmy, czy Bóg w ogóle jest, czy go nie ma. No nam by chciało, żeby ktoś był bardzo silny. Tak się chciało, żeby ktoś był, żeby mógł chronić. Żeby mógł go bronić. Żeby i być Żeby tobą. mógł jakoś uspokoić i być obok.

из-под обстрела быть, было выйти невозможно. Не можно было из-под того шалу выйти. Потому что снаряды рвались вокруг нас. Потому что потиски вокруг разрывались. Мы просто пали на землю и лежали. Падли мы на землю и лежали. Я закрыл голову руками. Руками и закрыл свою голову. Но у меня за спиной был рюкзак. Но у на плечах y, плечак такой. В котором были мины, патроны, взрыватели. В котором я мины и потиски. Была взрывчатка. Я этот детонатор. i zrozumiałem, że jeżeli odłamek uderzy w mój plecak, i on w i uderzy na przykład w zapalnik. 30 To 30 kg materiału wybuchowego. On rozniesie mnie na molekuły. Na molekuły mnie rozniesie. I tak pierwszy raz ja wtedy pierwszy raz zacząłem mówić do Boga. Ja, Bog, jeśli Ty ja jest, mówię, Boże, jeżeli jesteś. Jeśli Ty mnie widzisz, Jeżeli mnie widzisz tutaj. Ty mnie słyszysz, jeżeli mnie słyszysz." Мне только 19 Mam лет. 19 лет. я в своей жизни еще ничего не увидел. Я еще ничего в жизни не видел. Я хотел иметь семью. Хотел иметь родину. Я хотел иметь детей. Хотел иметь дети. я хочу жить. Я хочу жить. Сохрани мою жизнь. Охрани мою жизнь. Я хотел где-то найти укрытие. Хотел где-то найти какую-то криювку. Чтобы перебежать где-то и снять этот рюкзак с себя. Абы где-то подбежать и стянуть себе этот плечах. Но когда я поднялся на ноги. Но когда встал на мои ноги. Zdział dwa Udało mi się uczynić dwa lub trzy kroki. Wzryw. Rozległ się w wybuch. I ja niczego nie niczego więcej nie pamiętam. Ja nie, znałem, nie, nie wiem ile czasu minęło, no, ale ja poczułem, że mnie poczułem, jak ktoś yy, szarpie mnie za plecy. I kiedy ja moje oczy? Gdy oczy. Ja razu poczułem ból poczułem taki ból głowy, ból w uszach. Ból uszu. I kiedy otworzyłem глаза, I gdy otworzyłem oczy, zobaczyłem twarz sierżanta. No tak, jakby to ja był pod wodą. tak jakby, jakbyśmy byli pod wodą. On co tam nie mówił? Coś do mnie mówił. No ja tylko widział, jak on pokazuje, podmywamy się, bieżymy. Ale widziałem tylko jego gesty, jak mówi: "Wstawaj i uciekamy stąd". I ja podniosłem się i pobiegła. Wstałem i uciekliśmy. I <trym> kiedy podszedł oficer? Kiedy podszedł oficer? A nie stali mnie nasłowywać. Zaczęli się mi przyglądać? O mnie nie było nic zarażenym. Nie miałem nawet rysy z, z, z ranki małej. Я понял, что это Бог. Зразумею, что это Бог. Только Он мог нарушить все законы химии и физики. Только Бог может пройти понад правами химии и физики. Я понял, что Он рядом около меня. Видяем, что Он обог мне был. Он услышал меня. И услышал мой голос. Потому что никто другой не мог сделать этого. Для того, что ни один такого лучше не мог. это было чудо для всех наших людей. Это был чудо для всех нас. И когда меня спросили, может, ты знаешь какие-то talizmany pytali mnie czy ty znasz jakieś zaklęcia czy masz jakieś talizmany Ja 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 odpowiedziałem ja się modliłem Tamtej pory będę zrozumiałem będę w domu będzie u mnie rodzina wrócę do domu Kiedy nasz batalion z Afganistanu wyprowadzono z Afganistanu Musiałem służyć w Turkmenistanie

И тогда я сделала самую большую ошибку моей жизни. И тогда я попробовал наибольший бонд жития. Я сказал спасибо тебе, Бог. Поведяем Боже, дякую Дальше я пойду сам. Але далее уж себе сам пойду. Я понимаю, как мне строить мою жизнь. Я уж то раз как мам себе жить и уложить. Мореходку я не пойду. Но маринажем уж не застану. Разные страны я не буду видеть. Не буду видеть вели краев. Потому что я имею 10 лет подписки, о невыезде за пределы Советского Союза. Потому что 10 лет меня запрещеный выезд из Связику Радицкого. Потому что служил в специальных войсках. Потому что служил в отделах специальных. И я пойду на работу. А, значит, пойду до pracy. У меня была хорошая работа. Мялм добром праце. Такой военный завод. И в в, в фабрице сброеневой Где я работал в отделе охраны. Прорисовывал там в охране. У меня было много друзей. Мялм виелу приятю. Dobrą wypłatę. Dobrą wypłatę. Ja I ożeniłem się ja Piękna żona Pomyślałem sobie nic mi więcej do szczęścia nie trzeba. Uważałem, że, najsz że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. No, ja nie rozumiał, ale nie rozumiałem, że bez, Boga że bez Boga nie ma życia. Dlatego że wszystkie nasze plany, plany legną w gruzach. I bez Boga... Bez Boga. Człowiek, w tym Człowiek tak samotny jest na tym świecie. I nieszczęśliwy. I nieszczęśliwy. Ja Marzyłem, by mieć syna. Dlatego, że gdy miałem 19 lat w Afganistanie straciłem przyjaciela najlepszego. Mój Mój przyjaciel spalił się w śmigłowcu. Mając 19 lat powiedziałem, sobie że jeśli kiedykolwiek wrócę na Ukrainę, jeśli kiedykolwiek będzie u mnie rodzina, i kiedykolwiek będzie u mnie rodzica syn, jeśli kiedykolwiek urodzi się mi u mnie syn, ja obieżatelnie nazwę go Nikołaj. To na pewno nazwę go Nikołaj, w pamięci o naszej drożdze. Dla pamięci, na pamiątkę naszej przyjaźni. Ja żałowałem urodzenia syna. I czekałem, aż urodzi się syn. Ja wciąż jeszcze byłem szczęśliwy. Ciągle byłem szczęśliwy, no nastąpił moment, no ale przyszła chwila, kiedy ja rzeczywiście siebie zobaczyłem. Kiedy zobaczyłem siebie naprawdę syn, którego wio ją Syn, którego oczekiwałem, umierł. Umar. I stałem nad ciałem swojego syna. I stałem nad ciałem własnego syna. Ja ja pojął, że w tej śmierci ja winowaję. I zrozumiałem, że jestem winny tej śmierci. I diabeł, który stał około mnie. Od diabła, który stał obok mnie. On mówił mnie takie słowa. Mówił słowami. Ty nigdy w życiu nikomu nie przyniosłeś szczęścia. Nigdy nikomu twoje życie nie przyniosło szczęścia. Twoja mama znala tylko z tobą sлёzy i chłopoty. U mamy były tylko kłopoty i użdy przez ciebie. Tam, gdzie ty był na wojnie, byli czuże ślzy. Tam, gdzie byłeś na wojnie, inni przekładały łzy. Ty przynosił gory ludziom. Wszędzie przynosiłeś ludziom tylko rozgoryczenie. Teraz, a Teraz? Kiedy ta dziewczeka zalesiła się tą twoją żoną? Dlatego dziewczyna zgodziła się być twoją żoną. a na obita gorym. Teraz zabija ją gorycz. I ona stoi płacząc nad ciałem swojego syna. I stoi płacze nad ciałem własnego syna. I ty wynawat w tej śmierci. I ty jesteś winny tej śmierci. Bóg nigdy nie przesiecięb ciebie. Bóg nigdy ci nie wybaczy. Ponieważ, że duszę głupcy, Cesarstwo Boże wojenie. No, dlatego że głupcy nie wejdą do Królestwa Bożego. I on dał mi lekarstwo. I diabeł dał mi lekarstwo. Butelkę wódki. Buteleczkę w wodki. Ja zaczął pić. I zacząłem pić. Mno Wiele. Poro nie pamiętaj, nie zna jaką dzień, jakie число. Nie wiedziałem, jaką porę, jaki dzień, jaką datę. Я потерял смысл жизни. Стратилен сенс життя. Мне не нужна была работа. Не потребовалась уж працы. Мне нужна, мне нужна была зарплата. Не потребовалась уж зарабатывать. Я ничего не хотел в этой ничего жизни. Ничего уже от того житья не хотел. Я просто хотел смерти. Хотел только смерти. Потому что я понимал, что такой человек, как я, он не должен жить. Зразумею, что кто-то так, как я, не повинен жить. Когда началась война в Анголе. kiedy rozpoczęła się wojna w Angolii, Ja poprosił żonę, żeby ona odpustiła na poprosiłem żonę, mnie by pozwoliła mi jechać tam. Nie tylko jej tylko notarialnie mieć podpisane przez żonę zezwolenie. No, żona сказала, ja nikomu swojej nie Ale ona powiedziała nigdy moja ręka nie podpisze wyroku śmierci na nikogo. Ja Jeszcze, I jeszcze więcej zacząłem pić. I w, końcu ja żonie, w końcu powiedziałem do mojej żony tak. To ja nie, to człowiek, ja nie jestem kimś, kogo ty potrzebujesz. Ty młoda Jesteś młoda, jesteś ładna. Ty znajdziesz swoje szczęście. Znajdziesz swoje szczęście. Ja daję ci rozwód. Daję ci rozwód. I żyj tak, jak ty tak, jak to się chce. I ja z domu. I wyszedłem z domu. na 8 miesięcy. Zostawiłem żonę na 8 miesięcy. My żyli Żyliśmy rozdzieleni. U mnie rozpoczęły się problemy ze zdrowiem. się moje problemy ze zdrowiem. I często leżał w byłem w szpitalu. Na moim ciele pięć złamań na moim ciele. można było Łamało mi się wszystko, co się dało łamać. Ja po prostu śmierci. śmierci szukałem. mnie w szpitalu przyjechała moja żona. Ale pewnego razu do szpitala przyjechała moja żona. I ona mi I powiedziała do mnie. Moje rodzice Moi rodzice chcą, abym się z tobą rozwiodła. Ale no, ja im odpowiedziałam, że że gdy braliśmy ślub w urzędzie stanu cywilnego, Obiecaliśmy sobie, że będziemy się miłować całe życie, w w radości, w w smutkach, w w chorobach, i że że drogę ziemską przejdziemy razem. powiedziała mi, że chodzi do zboru na nabożeństwa. Że, swoich że pokutowała za swych grzechów i, ona i że przygotowuje się do chrztu. Ona powiedziała, ja wierzę, powiedziała, ja wierzę. Że, ty Bogu, że jeżeli zwrócisz się do Boga, on zmieni twoje życie. Bóg zmieni twoje życie i, dała, mnie nowy I dała mi nowy testament. I mi nowy testament. I powiedziała, mi, I powiedziała, weź, przeczytaj to. Tutaj jest wszystko napisane. co Bóg chce, powiedzieć, co Bóg chce ci powiedzieć. Ja czytać. I zacząłem czytać. W od słowa. Ewangelia od Mateusza, takie słowa tam przeczytałem. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Trudzeni, do obciążeni. ja A ja dam wam ukojenie. I ja zrozumiałem, mogę do niego przyjść. ponieważ tam jest napisane wszyscy niech przyjdą. Tam nie Tam nie pisze przyjdzie tylko ci dobrzy. Przyjdźcie wszyscy. Wiecie, w Ewangelii Jana już nie wierzyłem własnym oczom. Там было написано, что тем, которые приняли Иисуса Христа. написано, Христуса. Верующим во имя Иисуса Христа, в, в имя Иисуса Христуса. Он дал власть. Он дал право. быть детьми Божьими. Быть детьми Божьими. Я понял, что это тот, кто поверил. Я zразумел, тот, кто поверил. И у меня появилась надежда. Появилась надежда. Я приехал домой к жене. И впервые в жизни мы вместе с ней склонились свои Первый клинки. раз раз с женой уклянились на коленях. Моя жена молилась. Моя жена еще молила. Господь Иисус. Пане Иезу. Води в нашу жизнь. Приди до нашего жития. Води в нашу семью. Приди до нашей родины. Води в наше сердце. Приди до наших сердц. Дай нам одно сердце. Дай нам едно сердце. Одни уста. Едные уста. Чтобы мы могли жить для тебя. Чтобы мы могли для тебе жить. И могли славить тебя. И могли хвалить тебе. Измени нас. Измень нас. Тогда женой я пошел на служение. И тогда с женой я пошел на наборжество. Я вышел перед церковью. Сбор. И я сказал Иисусу такие слова. я слова. Я опять к Тебе иду, Господь. Знову до тебе идти, И опять тогда, когда мне очень тяжело моей жизни. так трудно в моем жизни. Но я не прошу Тебя сохранить мою Lecz жизнь. не жизнь охранил. Если хочешь, забери его. Если хочешь, то Я устал. Я уже Что-то изменить я не могу. Изменить уже ничего не можно. Jeśli chcesz, jeśli chcesz zabierę to żyć. weź moje życie. A jeśli chcesz, A jeśli chcesz to zmień. I, kiedy, dla I malety, kiedy Kościół wstał i zaczęli się modlić, kiedy, podeszli służyci, za kiedy mnie pastorzy malety, podeszli i zaczęli się o mnie modlić, co to u mnie w seredini, coś się w środku stało. Z moich oczu polały się łzy. Ja, nie, ja, nie, nie mało, płakał. ja mało płakałem. No może, być kiedyś w może gdzieś tam jako dziecko. Ja nie płakał, kiedy chorańił druga. Nie płakałem, gdy chowałem przyjaciela. Ja nie płakał, kiedy chorańił swojego syna. Nie płakałem, gdy chowałem syna. Kiedy w 51. god umerła moja mama u mnie na rękach w szpitalu. Kiedy mama, mając 51 lat, umierała mi na rękach w szpitalu. Ja nie płakał, też nie płakałem, po że ja uważał, że łzy bo uważam, że łzy to uciech To jest dla kobiet

Ja zrozumiałem, że rodzę się duchowo. powiedziałem Jezus. Jezu, Chodź ze mną przez życie ciebie Bez ciebie nie dam rady sobie. Uwolnij mnie od alkoholu. Uwolnij mnie od alkoholu. od nikotyny. Uwolnij mnie od nikotyny. Chcę być dobrym przyjacielem. Chcę być dobrym mężem. Chcę być dobrym mężem. być w swoim domie. Chcę być kapłanem mojego domu. Иисус вошел в мою жизнь. Иисус пришел до моего жития. Так случилось, что я учился в миссионерской школе. Было так, что начал учиться в школе миссийной. Потому что я хотел проповедовать. Для того, чтобы я хотел слово. Я хотел быть миссионером. Хотел быть миссионажем. Я хотел нести слово Божье людям. Хотел нести слово Божье людям. Чтобы они обретали жизнь. Чтобы жизнь у них появляла. После окончания школы мы с женой поехали. Kiedy skończyliśmy szkołę, pojechaliśmy z żoną w dnie województwo, gdzie do dzisiejszego dnia służymy jako misjonarze. Tam jest zbór tam mamy zbór już 70 członków jest już. U mnie jest syn i mam syna Nikolaja. On uczy się już w siódmej klasie. U mnie jest jeszcze syn Nazari. Jest jeszcze syn Nazari. U mnie jest jeszcze córka Dana. Córka Dana. Syn Timothy. Syn Jest syn błogosław. Jest syn błogosław. Mnie, błogosław. Pan Bóg mnie błogosławił Pan mnie Jeszcze jeden syn Jeszcze jeden syn na mnie czeka w niebie. I ja wierzę, że Wierzę, że go zobaczę. Потому, że nasz Bog, jest Bog żywych, Dlatego miertwych. że Bóg jest Bogiem żywych, nie martwych. I to, że ludzie mnie kiedyś takie gaworzyli, że to co kiedyś ludzie mówili mi, że, że to jest nakazanie od Boga. Że Bóg mnie każe, że ja będę w że będę w piekle. Ja mówię, to nieprawda. Ja dziś mogę powiedzieć, że to nieprawda. Ja otrzymałem od Boga wielkie błogosławieństwo. Ja stał stałem się wierzący. I mój syn w A mój syn czeka w niebie. Z 98 Od 98 roku. Ja nie, wad... dnia nie Ani jednego dnia już nie byłem w szpitalu ponieważ Jezus, ponieważ Jezus, on mój doktor. On jest moim lekarzem. Ja błagodaren mu. Dzisiaj wdzięczny mu jestem. Ja błagodaren mu za вот эту семью, którą on mnie daje. Dziękuję mu za rodzinę, którą mi dał. Co on zmienił moje serce? Już zmienił moje serce. Ja błagodaren mu za moją żonę. Dziękuję za moją żonę. I za jej łzy i za jej z za jej modlitwy. Za jej modlitwy. Za jej posty. Za jej posty. Za jej любовь. Za jej miłość. Za jej wiarę. I wiarę. Ja Bogu, że ją. dziękuję Bogu że ją usłyszał Ja Jemu, w dziękuję mu że obronił mnie i ochronił moje życie w Afganistanie I chciał pogubić mnie i gdy diabeł chciał mnie zniszczyć Jezus powiedział, Jezus powiedział ja chcę, żył ja chcę abyś ty żył i mam inne plany dla Twojego życia jeśliegodniebraciaję jak wam dragie bracie chsiaj z się się zwracam wy Имейте свои семьи. Маче свои родины. Кто-то еще будет иметь свои семьи. Кто из вас będzie miał свою родину? На этой земле много скорбей. На этом свете много смутков есть. Никогда не думайте о разводе. Не мечте о разводах. Полюбите то, что может уже недостойно любви. А чь покохайте то, что может на милость не заслуживает. Простите то, что не заслуживает прощения. Wybaczcie ten, którzy nie zasłużyli na wybaczenie. Niech Bóg wam dasz. A Bóg wam zapłaci. Weźmijcie dr druga za ruki. Weźnijcie jeden drugiego za rękę. Gdzie dwoje, tam, tam gdzie dwóch, tam Господь. Tam Pan. I on przewiedzie was. I on przeprowadzi was. Jeśli нужно przez wodę wypójdziecie. Jeśli trzeba przejdziecie przez wodę. I jeśli нужно wyprojdziecie przez ogień. Jeśli trzeba pójdziecie przez ogień. On was nie gadania Lecz on was nie zostawi. Ja tam świadek. Ja jestem świadkiem tego. I dzisiaj świadectwo i obetą. I dzisiaj wam głoszę o tym. I wy po-nimajecie, po co ja na tym miejscu? A więc wiecie, dlaczego przeżywam tu na tym miejscu? Потому что любовь Boże. Ponieważ Boża miłość w moim sercu. W moim sercu. Nie zasłużyłem. Jest ja nie zasłużyłem na to. No Bóg bogaty w Ale Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Odzrodził mnie z mrtwych. Odnowił mnie, odrodził mnie z martwych. Nazwał mnie swoim synem. Nazwał mnie synem swoim. Posadził w niebie. I posadził w niebie, miejsce z wami. Razem z wami. Chwała jemu. Chwała niech będzie jemu. Amen. Amen.